Witam serdecznie wszystkich na naszym kanale. Dzisiaj opowiem Wam o monecie tak zwanej Big Five, czyli z Wielkiej Piątki, czyli tych najpopularniejszych złotych monet lokacyjnych na świecie. Dlaczego dzisiaj o takiej monecie, a nie typowo numizmatycznej? Dlatego, że przez bardzo mocno rosnącą cenę złota, nie, niepokoje na świecie oraz ogólnie całą sytuację geopolityczną Polski, ale również sytuację na świecie, te wszystkie konflikty, złoto pokazało swoją moc, przekraczając ponad jedenaście tysięcy złotych za uncji, za uncję złota, co oczywiście to przekracza dwa tysiące siedemset dolarów mocno. Więc tutaj mamy jedną z najpopularniejszych monet z tak zwanej piątki, którą powiedziałem. Do tej piątki należą takie monety jak Krugerrand, jak Filharmonia, jak Kangur właśnie, jak Liść i Brytanika. Dzisiaj naszym gościem to Kangur, czyli jedna z najpopularniejszych monet złotych lokacyjnych wybita w Australii. Oczywiście dlatego też jest przedstawiony Kangur, ponieważ jest to moneta australijska, a jak wiadomo, nawet zapytając dzieci, z czym kojarzy Wam się Australia, pewnie większość odpowiedziałaby właśnie z kangurem. Więc również tą monetę została przygotowana w znanej Wam wadze, czyli trzydzieści jeden gramów, czyli uncja trojańska. Tu mamy monetę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Są różne wersje tej monety, różniące się portretami kanguru, kangura, kanguro, bo to tak, to jak widzicie, tak, tak, tak jest napisane na tej monecie. Natomiast kangur może się różnić portretami, ale ważne, że jest to moneta jednouncjowa, wybita właśnie w Australii. Na awersie typowo kangur, w otoku napis oraz data wybicia, tak jak przypomnę, tutaj jest, macie dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dla ułatwienia przeważnie na większości, na dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach monet złotych lokacyjnych powinno być napisane, jaka jest waga tej monety. jeden oz. Oz to oczywiście ounce, czyli uncja. Mamy cztery dziewiątki, czyli najczystsza ta próba, niektórzy nazywają ją zerową próbą, więc mamy te cztery, cztery dziewiątki i oczywiście kangura, którą tu, kangura, którego tutaj widzicie. Na rewersie jest popiersie królowej Elżbiety jeszcze. Przypomnę, pamiętajcie, że jest to moneta z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj świętej pamięci królowa Elżbieta druga. Możemy ją podziwiać na monetach, jak to wszystko w życiu wygląda. My mijamy, a te monety jeszcze zostaną długo, długo, długo po nas, tak jak tutaj właśnie. Zawsze też na rewersie powinien być nominał, tutaj w przypadku to jest sto dolarów i właśnie Australia, Elżbieta druga od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ta moneta jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Rant ząbkowany, bardzo fajna, przyjemna moneta. No trudno się tu dziwić, ponieważ jest to moneta oczywiście uncjowa, która znakomicie się trzyma w ręku. Tak jak powiedziałem, złota moneta australijska Kangur to jedna z najpopularniejszych złotych monet lokacyjnych na świecie. Jest wykonana z, produkowana w Australii w mennicy jednej z najwięcej i najbardziej znanych wśród inwestorów mennicy Perth. Tutaj macie, zwróćcie uwagę na tą małą literkę P pod drzewkiem, to właśnie jest Perth Mint, czyli najbardziej znana australijska mennica, szczególnie wśród inwestorów w złote monety. Australijski kangur jednouncjowy posiada gwarancję Australii, co daje jego legalności, czystości kruszcu oraz pochodzenia metalu, a także jest pełnoprawnym środkiem płatniczym na terenie kraju emitenta, ale wiadomo, trzeba było być wariatem, aby zapłacić e, tę monetą za e, posiłek na przykład i dostać w resztę dziewięćdziesiąt dolarów, ale już w papierku. Więc pamiętajcie, nie płaccie takimi złotymi monetami za jedzenie, można to sprzedać w punkcie i można nawet gdzieś polecić za granicę za taką monetę aktualnie. Ze względu na bardzo wysoką płynność tych monet i oczywiście tutaj siłę nabywczą i zbywalną, ta złota moneta bulionowa, to jest taka odmiana nazwy inwestycyjna, bo dlatego że jest bulion, czyli zawartość właśnie głównie wartość opierana jest na zawartości złota. Z wizerunkiem kangura jest wybierana jako ten produkt inwestycyjny przez inwestorów od ponad dekady, więc te, ta moneta naprawdę cieszy się ogromnym zainteresowaniem i wiele osób, które kiedykolwiek miało styczność z tymi złotymi monetami, wybiera właśnie taką monetę z tej wielkiej piątki. Złota moneta australijski kangur jest ak- oczywiście akceptowana i wymieniana na całym świecie. Co najważniejsze, dostępna jest przy nieznacznym narzucie w stosunku do obowiązującej ceny złota. W przypadku dzisiaj tej rosnącej ceny premie można powiedzieć, że trochę się zmniejszyły. Płaci się na poziomie metalu, czyli dzisiaj zapłaci się około jedenaście tysięcy, sprzeda się za około jedenaście tysięcy czterysta złotych, czyli ten narzut to jest około czterech procent. Kiedyś było jakieś pięć do sześć procent, potem było jakieś trzy do dwa procent, teraz unormowało się, to jest na, nie przekraczając pięciu procent, taką monetę powinniście kupić na całym świecie. I to oczywiście sprawia, że wielu inwestorów uzupełnia swoje portfolio o tę piękną monetę z czystego złota. Dlaczego warto kupić taką monetę? Już na pewno wiecie sami, natomiast ja tylko powtórzę, że złota moneta Kangur jest idealnym wyborem na długoterminową inwestycję. Zapewnia bezpieczeństwo inwestorom ze względu na fizyczne posiadanie złotych monet, czyli posiadając taką monetę, po prostu w razie potrzeby możemy pójść i sprzedać taką monetę w dowolnym punkcie, w dowolnym miejscu na świecie i nie będzie problemu z rozpoznaniem jej. Złota uncja Kangur dotrzymuje kroku cenie złota. To jedna z najpopularniejszych monet właśnie inwestycyjnych cen na świecie, dlatego jej dzisiaj wartość to około jedenaście tysięcy czterysta złotych.
Złote monety z wizerunkiem kangura są doskonałą formą lokowania oszczędności. Są dostępne przy małym narzucie w stosunku do aktualnej ceny złota, a ich cena jest określona na podstawie zawartości złota oraz aktualnej ceny złota, czyli to, co dokładnie przed chwilką powiedziałem. Robimy sto cztery procent i to jest dokładnie wartość dzisiaj takiej monety. Australijskie złote monety Kangur są złotem inwestycyjnym, dlatego są zwolnione z podatku V A T oraz podatku dochodowego, o ile, pamiętajcie, ich sprzedaż nastąpiła po upływie pół roku w Polsce od zakupu. Złote monety z kangurem są pieniędzmi, czyli tak jak powiedziałem, śro-, normalnym środkiem płatniczym, ale wiadomo, nie płacimy ich, my sobie je odkładamy, aby właśnie mieć mniej pieniędzy, a później więcej pieniędzy oraz zabezpieczyć tą naszą gotówkę przed jakimikolwiek skokami, tutaj można powiedzieć inflacyjnymi albo jakimiś zawirowaniami na świecie. Więc jak widzicie, ta moneta pięknie się prezentuje. Przypomnę tylko, że waży trzydzieści jeden i jeden grama próby A U dziewięć dziewięć dziewięć, czyli jest wybita w dwudziestoczterokaratowym czystym złocie i naprawdę jest bardzo popularna. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć o innych złotych monetach z tej wielkiej piątki oraz innych ogólnie złotych monetach lokacyjnych i nie tylko, to zapraszam na cały kanał, ponieważ playlistę uzupełniliśmy o wszystkie brakujące dzisiaj najciekawsze i najbardziej popularne złote monety ze świata. Więc dzięki za uwagę i oczywiście zapraszamy do śledzenia naszego kanału. Miłego dnia.